Wartość bezwzględna dwa x odjąć osiem mniejsze lub równe cztery pierwiastki z dwa. Mam rozwiązać taką nierówność. Dobrze. Z lewej strony zostawię sobie wartość bezwzględną, a tu będę miał cztery pierwiastki z dwa dodać osiem. Mniejsze lub równe, więc muszę rozpisać dwa przypadki. Pierwszy przypadek: zostawiam wszystko po opuszczeniu modułu bez zmian. Mniejsze lub równe to i. Drugi przypadek. Zmieniam znak na przeciwny, zmieniam liczbę na przeciwną, czyli wszystkie znaki na przeciwne muszę zmienić. Rozwiązuję to równanie. Obie strony dzielę przez dwa. dwa pierwiastki z dwa dodać cztery. Rozwiązuję drugie. Dzielę przez dwa. Większe lub równe minus dwa pierwiastki z dwa minus cztery. Mam jedno, mam drugie. Przedstawiam to na osi liczbowej. W takim razie pierwsze rozwiązanie to jest odkąd dokąd. Od dwa pierwiastki z dwa dodać cztery, to jest liczba dodatnia w lewą stronę. Drugie rozwiązanie to jest na pewno liczba ujemna i w stronę prawą, kółeczko zamalowane. Jaki był spójnik? Spójnik i. Co znaczy i? Szukam części wspólnej. W takim razie część wspólna to jest przedział domknięty. Od minus dwa pierwiastki z dwa odjąć cztery, aż do dwa pierwiastki z dwa dodać cztery.
Wartość bezwzględna minus x dodać cztery odjąć sześć jest większe od minus siedem. Pierwszą rzecz, którą bym tutaj zrobił, to przeniósłbym minus szóstkę na stronę prawą, tak żeby z lewej strony mieć samą wartość bezwzględną, a z prawej strony wartość liczbową, czyli minus siedem dodać sześć. Ok. Wartość bezwzględna minus x dodać cztery większe od minus jeden.
O, właściwie zauważam, że prawa strona jest wartością ujemną, a lewa strona to jest moduł, czyli ona jest zawsze większa albo równa zero. Zatem tutaj z lewej strony albo mam liczbę dodatnią, albo zero. Czy liczba dodatnia albo zero jest większa od minus jeden? Oczywiście, że jest większa. Zatem za x mogę dać dowolną liczbę, a zawsze ta nierówność będzie prawdziwa. Więc odpowiedź tutaj, x należy do zbioru liczb rzeczywistych.
pięć dziesiątych, wartość bezwzględna dwanaście x odjąć siedem, odjąć dwa, dwie całe i pięć dziesiątych większe od zera. Spróbujmy rozwiązać. Najpierw poprzenosimy liczby, które możemy, na drugą stronę. Pamiętamy o zmianie znaku. Obie strony dzielę przez zero przecinek pięć dziesiątych. dwanaście x odjąć siedem większe. Rozpisuję dwa przypadki. dwanaście x odjąć siedem większe od pięciu. Pozostawiam wszystko bez zmian. Większe, w takim razie lub. Drugi przypadek. dwanaście x odjąć siedem, zmieniam znak, zmieniam liczbę przeciwną. Rozwiązuję pierwsze. dwanaście x większe pięć dodać siedem, więc dwanaście x większe dwanaście, dzielę przez dwanaście, x większe jeden. Biorę się za drugie równa, drugą nierówność. W takim razie dwanaście x mniejsze minus pięć dodać siedem. dwanaście x mniejsze dwa dzielę przez dwanaście. W takim razie dwie dwunaste to inaczej jedna szósta. Nie pozostaje mi nic innego, jak przedstawić rozwiązania na osi liczbowej. Rozwiązanie pierwsze większe od jeden. Rozwiązanie drugie mniejsze od jednej szóstej. W takim razie spójrzmy na spójnik, to jest lub. Lub mówi mi, poszukaj sumy. Tam, gdzie malujemy jakimś kolorem, tam jest rozwiązanie poprawne. Czyli będzie to przedział od minus nieskończoności do jednej szóstej oraz od jeden do nieskończoności.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.